Kolejny wywiad i znowu mamy duet, pianistka i śpiewaczka. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Katarzyna Szymkowiak z Polski i Natalia Pawlaszek. No i szanowne panie, widzę, że jest radość. Oczywiście są ogromne emocje. Bardzo trudno, tutaj zdradzę troszkę takie zaplecze, czasami poprosić państwa o te rozmowy, bo właśnie te emocje czasami są naprawdę bardzo silne, ale jednak udało się. Jak się panie czują?
Czujemy się bardzo szczęśliwe, że już po występie. Też nie ukrywam, że ten ostatni utwór daje nam dużo radości ze względu na temperament i <laughs> klimat tego utworu, więc stąd może te uśmiechy trochę z ulgi, że już jest po wszystkim i z radości wspólnego występowania.
A pani jak się czuje?
Bardzo jestem zadowolona, że raczej wszystko się udało, <laughs> z grubsza
Mhm.
Mam taką nadzieję.
rzecz biorąc, tak. Oczywiście ogromne zmęczenie, ponieważ te występy są rozplanowane na osobne dni, na osobne godziny.
Mhm.
Natomiast no, jestem bardzo szczęśliwa, że już jest po wszystkim i że mogę teraz, mam nadzieję, wspierać koleżanki w dalszych etapach.
Jak emocje też były wczoraj? No bo wczoraj wieczorem było ogłoszenie wyników. Czy panie bardzo z wielkimi emocjami czekały na to? Czy były raczej pewne, że się uda? Czy też były wątpliwości?
Raczej jesteśmy zaskoczone, że się udało. Pierwszy etap przebiegł w dużo większym stresie, bo to takie pierwsze zetknięcie z tą sceną i teraz było troszeczkę może łatwiej, bo już drugi występ, ale w ogóle się nie spodziewałyśmy, że przejdziemy dalej.
Mhm. Łatwiej. Mhm. Panie widać, że świetnie się znają, świetnie się dogadują. Ja się domyślam, że taka prywatna relacja między wami przenosi się też na scenę.
Oczywiście.
Z pewnością.
I jak ważne jest to zgranie się pianistki ze śpiewaczką?
I ja myślę, że to jest bardzo ważne, żeby się czuć razem komfortowo, nie tylko na scenie, ale też jakby na co dzień. I no, warto, myślę, współpracować przez dłuższy okres czasu, dajmy na to przez kilka miesięcy. My z Kasią przez wiele lat już współpracujemy, koncertujemy wielokrotnie razem, także myślę, moim zdaniem to jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm. A z pani strony?
Ja się podpisuję tutaj pod słowami koleżanki. Uważam, że to jest bardzo ważne, też się to współpraca, w jakich emocjach się odbywa, to też się przekłada na to, w jakim komforcie się występuje.
Mhm.
A że bardzo się lubimy prywatnie, <laughs> to czuję się bardzo wspierana właśnie w czasie, kiedy śpiewam przez Natalkę.
Mhm.
Bardzo dziękuję.
Chciałem pani zapytać o poczucie ewentualnej presji, bo z jednej strony wszystkie oczy teoretycznie są na wokalistce, no ale z drugiej strony też nawet w recenzjach, które są publikowane, sposób interpretacji pianistycznej również tu jest brany pod uwagę i też jakby gdzieś jest oceniany. I chciałem się zapytać, że Skoro chce pani pomóc, chce pani jakoś wesprzeć tym, jak pani gra na scenie, no a z drugiej strony wie pani też o tym, to gdzie, czy trudno jest to jakoś zbalansować między myśleniem o interpretacji jakiejś własnej, między podejściem technicznym, a właśnie tym, żeby wspierać koleżankę?
Mówiąc szczerze, jest to dosyć trudne, myślę, że na takim etapie też początkowym pracy, kiedy raczej skupiam się w pierwszym momencie chyba na tym, żeby rzeczywiście rozpracować sobie ten utwór pianistycznie.
Mhm. Mhm.
Dlatego właśnie jeszcze raz podkreślam, że bardzo ważne że jest, żeby się spotkać razem, bo potem wiele rzeczy można po prostu zweryfikować i okazuje się, że nie wszystkie pomysły pianistyczne potem mają przełożenie na tą współpracę, ponieważ na przykład, dajmy na to jakieś sforzato, to gdybym grała solo, to rzeczywiście byłoby to jakieś na przykład większe, tutaj z koleżanką muszę uważać, dajmy na to jest w jakimś niższym rejestrze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to wszystko, myślę, ma znaczenie i wracając do pytania, już przepraszam, z tych emocji po prostu.
Mhm. O ten balans między myśleniem o tym, że interpretacja to też jest ważna, gdzieś jest oceniana w jakiś sposób, a pomaganiem.
Na pewno jest, myślę, że na pewno, tak, myślę, że na pewno jest ważna, natomiast wrócę do tej presji, rzeczywiście presja, którą oczywiście sama na siebie narzucam, być może bez sensu w jakiś sposób, ale jest duża, no bo jednak chcemy pomóc naszym wspaniałym śpiewakom.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jednocześnie chcemy, żeby ten występ był troszeczkę jak koncert, co nie jest łatwe, no bo jednak się czuje komisję, czuje się nową salę, która też nie zawsze pomaga, chociaż fajnie rzeczywiście, tak jak tutaj koleżanka wspomniała, fajne jest to, że możemy wielokrotnie występować i rzeczywiście tą salę lepiej poznać.
Tak. Mhm. Mhm. Ciekawi mnie też ten taki moment, o którym nie wszyscy może wiedzą, że jest, czyli ten moment tak zwanej próby akustycznej, kiedy mają panie jeszcze przed pierwszym etapem bardzo krótki moment na to, żeby poznać tę salę. Czy faktycznie da się w tym krótkim czasie jakby nawiązać gdzieś kontakt z tym miejscem i sobie coś zaplanować na bazie tego?
Częściowo tak, natomiast jak sala się wypełni widzami no i dochodzą emocje, to okazuje się, że w dniu występu jest to zupełnie inne odczucie, więc do końca też nie można się sugerować, ale coś można sobie zaplanować właśnie, jaką emisją zaśpiewać na przykład, czy wymaga sala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Znaczy zawsze trzeba śpiewać swoim głosem, prawda, ale odczucia się zmieniają, więc daje to trochę, tak, rzeczywiście.
Jasne. Mhm, mhm. Mhm. A dla pani tam też coś ma znaczenie? Coś, co potem wpływa na ostateczny...
Z pewnością każde zetknięcie z fortepianem jest cenne, po prostu.
No właśnie. Mhm. Ostatni etap, którego oczywiście pani życzymy, będzie niestety tym razem bez orkiestry, czyli znowu z fortepianem. A jak pani to odbiera? Czy to pani to jest raczej ulga, bo może być trochę mniej stresu, nie ma dyrygenta, nie ma wielu niewiadomych, które się mogą pojawić, czy też jednak pani żałuje troszkę tego, że ten COVID tak sprawił?
W zasadzie to żałuję, bo zawsze to jest takie uroczyste zwieńczenie tego konkursu i ja lubię występować z orkiestrą, dodaję to takiego animuszu i szkoda, szkoda, ale myślę, że też z fortepianem nie mniej będzie uroczyście.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że się <laughs> uda.
A w ostatnim etapie jest konkursowy pianista. I właśnie kiedy nagle się gra z kimś innym, to jak się wtedy pani czuje? Czy to też jest jakby rodzaj pewnego stresu?
Jest, tak, zdecydowanie, ponieważ no mniejszy stres jest wtedy, jak prawda, pracujemy już jakiś czas nad repertuarem i mamy umówione swoje miejsca, na które trzeba uważać, a tutaj jednak będzie jedna próba i trzeba po prostu wszystko z góry przygotować i wszystko się może zdarzyć, więc jest to aspekt, który dodatkowo stresuje.
Mhm. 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 Kończąc naszą rozmowę, to nie mogę nie zapytać o repertuar, zwłaszcza to, co taką radość paniom dało, bo w ogóle śpiewanie po angielsku nie jest częste. Chociaż akurat też przed chwilą mieliśmy pana, który po angielsku śpiewał, a tutaj były aż dwa utwory po angielsku. Więc jak to jest z tym językiem dla śpiewaczki?
No, tak się złożyło właśnie, że dwa utwory <laughs> się pojawiły po angielsku.
Mhm.
Lubię śpiewać po angielsku. Jakoś to tak pomaga mi przybliżyć tekst. Mam nadzieję, że dzisiaj był słyszalny, bo w stresie wiadomo, <laughs> wrażenie jest inne, ale no, była to też taka muzyka w stronę rozrywkowej, więc dlatego też wprowadziła rozluźnienie <laughs> na scenie.
Mhm. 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 Tak.
Tak.
No i ostatnie pytanie właśnie o tego Gershwina, dlatego, bo Porgy and Bess to jest utwór tak przetwarzany przez popkulturę, jego fragmenty, że właściwie nawet nie wszyscy wiedzą, że tak naprawdę to jest opera, bo on potem był przerabiany musical na Broadwayu, różni jazzmeni nagrywali fragmenty, a tutaj jakby wracamy troszkę do korzeni. I dlaczego właśnie ten utwór daje taką radość paniom?
Wydaje mi się, że dzięki temu, że jakiś czas temu podczas warsztatów w Akademii Operowej przygotowywaliśmy fragmenty z Porgy and Bess właśnie podczas warsztatów z panem Tomaszem Koniecznym, między innymi.
Mhm. Mhm.
I Whitney Reader tam również był. Już to było chyba przed pandemią, więc już jakiś czas temu.
Mhm. Jasne.
I właśnie ta praca nad zdobieniami, które dzisiaj zaprezentowałyśmy, ich raczej nie ma w nutach zapisanych.
Mhm.
Właśnie to wprowadzanie takich smaczków daje też dużą radość i też z innego sposobu jakby emisji <laughs> takiego w stronę rozrywkowego bardziej.
Tak jest. No czuło się tą zabawę.
Także <laughs> tak.
I domyślam, że pani też sprawiało radość granie tego utworu.
To znaczy tak, jeżeli chodzi o Gershwina, czyli ten środkowy utwór, to tutaj raczej jestem partią wspomagającą, czyli tam w jakiś sposób naśladuję takie tremolo realizowane przez instrumenty i dopowiadam fragmenty.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast ten ostatni utwór Jake'a Hedgiego to rzeczywiście jest szaleństwo.
Tak, całkiem współczesny. Mhm.
Tak, szaleństwo troszeczkę w stronę tanga. Mamy nadzieję, że coś udało się z tego właśnie szaleństwa nam donieść.
Mhm. Mhm. Czyli szliśmy tak od momentu poważniejszego do coraz lżejszego. Bardzo paniom dziękuję, bardzo życzę wszystkiego
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
najlepszego i obyśmy się znowu jeszcze spotkali.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję.